Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu naszych 5-minutówek. W dzisiejszym filmiku opowiem, jak wygląda oraz pokażę przykład zastosowania integracji programu Statistica ze środowiskiem R. Integracja Statistica oraz środowiska R umożliwia wykorzystanie specjalistycznych funkcji dostępnych w R z poziomu Statistica. Ponadto integracja ta daje nam następujące usprawnienia. Przede wszystkim możemy uruchamiać skrypty R w ich pierwotnej formie i pobierać wyniki do raportów Statistica. Ponadto ta integracja dostarcza nam pewnych funkcji rozszerzeń języka R, które pozwalają nam przenosić dane z arkuszy Statistica do ramek danych w R oraz w drugą stronę, czyli pomagają nam ekstrahować dane z obiektów R-owych do arkuszy Statistica. No i w końcu integracja ta pozwala nam także uruchamiać skrypty R jako natywne makra w programie Statistica. Aby móc skorzystać z integracji Statistica ze środowiskiem R, należy przede wszystkim zainstalować środowisko R oraz zainstalować bibliotekę ComAdapt-R. Najczęściej po zainstalowaniu R Statistica automatycznie wykryje środowisko R i wówczas podczas ponownego uruchomienia Statistiki pojawi się okno dialogowe z pytaniem, czy integracja R powinna zostać włączona. Kliknięcie przycisku tak spowoduje, że Statistica automatycznie zainstaluje i zarejestruje wspomnianą wcześniej bibliotekę ComAdapt-R. Co należy wiedzieć, to to, że te kroki mogą wymagać uprawnień administracyjnych. Ponadto oczywiście wymagany będzie dostęp do internetu, ponieważ ta biblioteka ComAdapt-R pobierana jest z określonej witryny internetowej. Ponieważ rekomendowana przez TIBCO wersja R do integracji ze statistiką jest starsza niż obecnie dostępna wersja tego środowiska, może zdarzyć się sytuacja, że niezbędna będzie ręczna instalacja i rejestracja tej biblioteki ComAdapt-R. Dokładna instrukcja jest do pobrania na stronie TIBCO. Ze środowiskiem R z poziomu Statistica najłatwiej jest pracować za pomocą węzła w przestrzeni roboczej. Zobaczmy zatem, jak to zrobić. Mam już tutaj otwarty program Statistica, w której uruchomiona jest pusta przestrzeń robocza. W tej przestrzeni mamy tylko jeden węzeł, węzeł, który zawiera nasze źródło danych i to jest plik o nazwie MultiShapes. Mamy tutaj zbiór składający się z dwóch kolumn X i Y. I na tym zbiorze danych chciałabym wykonać segmentację.
No to na samym początku może zobaczmy, jak kształtują się te nasze obiekty, więc zastosuję sobie po prostu wykres rozrzutu, więc przechodzę na zakładkę wykresy, rozrzutu i wskazuję odpowiednie zmienne x, y, dopasowanie liniowe odznaczam i uruchamiam mój węzeł, aby zobaczyć, jak kształtują się te obiekty w moim zbiorze danych. Widzę, że widocznych jest tutaj takich 5 grup i te grupy mają kształt takich okręgów, więc żeby dobrze je pogrupować, nie mogę zastosować tutaj metody K średnich. Wiem, że metoda K średnich nie jest do tego typu obiektów, do tego typu kształtów najlepsza i tutaj powinnam zastosować metodę DBSCAN, czyli grupowanie gęstościowe. Niestety ta metoda nie jest dostępna w programie środowiska, w środowisku Statistica, ale oczywiście mogę zastosować tę metodę, wykonać ją właśnie dzięki tej integracji z R. Jak to zrobić? Mamy tę naszą przestrzeń roboczą i przechodzimy sobie na zakładkę Big Data i tutaj wybieram węzeł R-owy. Łączę go z moim źródłem danych i klikam koło zębate. Następnie w pojawiającym się oknie przechodzę do zakładki Kod i tutaj dostaję miejsce, w którym mogę wpisywać moje komendy R. Takim pierwszym, najważniejszym krokiem to jest przekazanie naszego zbioru danych do środowiska R za pomocą funkcji, za pomocą komendy Active Data Set. W związku z czym tworzę sobie obiekt, niech nazywa się S i do niego przypiszę właśnie to moje źródło danych, czyli Active Data Set. I teraz na tym obiekcie S mogę pracować tak jak na dowolnym obiekcie R-owym. Przykładowo mogę zastosować komendę ncol, która mi zwróci liczbę kolumn w moim arkuszu oraz nrow, która mi zwróci informację, ile mam wierszy w tym zbiorze. Klikam OK i uruchamiam mój węzeł R-owy. Węzeł się uruchomił, w prawym górnym rogu pojawił mi się raport dla tego węzła. Klikam, co my tutaj mamy i proszę zauważyć, że wynikiem, raportem tego mojego węzła R-owego jest po prostu widok konsoli, czyli widok konsoli, tak jakbyśmy pracowali z poziomu na przykład RStudio czy samej konsoli środowiska R. Czyli mamy tutaj nasze komendy i od razu mamy wyniki. Widzimy, że w naszym zbiorze danych były dwie zmienne oraz 1100 obserwacji. No to teraz idźmy dalej. Wykonam tę moją analizę skupień metodą dbscan, czyli metoda dbscan. Przede wszystkim muszę załadować odpowiednią bibliotekę. Biblioteka nazywa się dbscan.
I wyniki mojej analizy przypiszę do obiektu result. I funkcja do grupowania gęstościowego również nazywa się dbscan. Pierwszy argument to jest oczywiście zbiór danych, czyli S. Kolejny argument to minimalna liczba punktów. Niech w naszym przypadku wynosi 5. I jeszcze ostatni argument, promień sąsiedztwa, niech wynosi 0,15. No i teraz chciałabym, żeby w mojej konsoli było widoczne przypisanie do skupień, czyli piszę sobie result $cluster, klikam OK i ponownie wykonuję mój węzeł. Zauważcie Państwo, że rzeczywiście teraz w tej mojej konsoli, czyli w tym raporcie, dostaję przynależność przypisanie do skupień. Jeżeli chciałabym to przypisanie do skupień umieścić w arkuszu z danymi jako dodatkowy element raportu, to nic nie stoi na przeszkodzie. Mogę to zrobić w jaki sposób? Ponownie przechodzę do tego mojego węzła i tym razem korzystam z polecenia route output. Skopiuję sobie, żeby nie zrobić literówki. I mój pierwszy argument to jest oczywiście nazwa obiektu, który będę chciała zapisać. Więc może sobie wcześniej utwórzmy cały taki obiekt, który będzie zawierał i dane surowe oraz tę naszą przynależność do grup, czyli niech ten obiekt nazywa się s_group i niech to będzie po prostu scalenie naszego oryginalnego zbioru danych, który nazywa się S, z tym naszym przypisaniem do skupień, czyli z result $cluster. I teraz właśnie ten obiekt chcę wyrzucić jako dokument raportu, czyli obiekt niech nazywa się sGroup, bo to właśnie ten obiekt chcę dodać do wyników raportu i jeszcze skorzystam z argumentu name, żeby wyświetlał się pod nazwą po prostu wyniki. Jeżeli nie zrobiłam żadnej literówki, to po uruchomieniu tego węzła w dokumentach raportu, oprócz tej naszej konsoli, pojawia się też dodatkowy arkusz Statistica właśnie z tą przynależnością do grup. Jeżeli bym chciała ten arkusz, który tutaj został wrzucony do wyników mojego raportu, przerzucić jako arkusz na wyjście, żebym mogła na nim wykonywać kolejne analizy, to też nic trudnego, wystarczy zastosować kolejny argument, który nazywa się as downstream. Też go sobie skopiuję i on będzie przyjmował wartość true. I jeżeli sobie teraz wykonam ten mój węzełek, to zauważcie Państwo, że ten arkusz z przynależnością do skupień jest na wyjściu i mogę, podobnie jak to było wcześniej, czy też ogólnie jak postępujemy w przypadku przestrzeni roboczych, dodać jakiś węzeł, na przykład tworzący wykres rozrzutu, wskazać zmienne I powiedzmy, że chcę włączyć kategoryzację ze względu na tę zmienną grupującą, czyli mogę tworzyć wykresy w oparciu o wyniki uzyskane w środowisku R. Oczywiście w tym węźle również mogę tworzyć wykresy, wizualizacje i te wykresy będą automatycznie trafiały do dokumentów raportu. Ja, żeby utworzyć sobie wizualizację, skorzystam z pakietu Factoextra i funkcja niech nazywa się fvisCluster. I pierwszy argument to jest obiekt z wynikami grupowania, czyli result. Drugi obiekt to jest źródło danych i jeszcze geometria to niech będą punkty, czyli wykres rozrzutu. I nie chcę mieć przedziałów ufności, więc kolejny argument ustawiam jako false. I teraz uruchamiając ten węzeł, w dokumencie raportu oprócz konsoli dostaję jeszcze plot, czyli wykres rozrzutu, ale tym razem utworzony w środowisku R i wrzucony jako taki zamrożony plik graficzny do raportu Statistica. Jeśli chcielibyście się Państwo dowiedzieć więcej, jak rozpocząć pracę w R, jak wykonywać różnego rodzaju wizualizacje w R, zapraszam na nasze szkolenia. W szczególności polecam szkolenia podstawy analizy danych w środowisku R, wizualizacja danych w R z wykorzystaniem pakietu ggplot2 oraz analizy wielowymiarowe w R. Dokładne programy wspomnianych szkoleń znajdują się w opisie tego filmu. Zapraszam do zapisów oraz bezpłatnej rezerwacji miejsc. Zarówno zapisy, jak i rezerwacja dostępne są poprzez naszą stronę internetową. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia tego odcinka. Dziękuję Państwu, do widzenia, do usłyszenia.